Mój mały kucyk. Czarujące urodziny.
Ponies love to do fun things in big ways, <laughs> and I mean big, like my friend Minty here.
Kucyki robią wszystko w wielkim stylu, tak jak moja przyjaciółka Miętka.
Oh, <laughs> I didn't introduce myself.
Nie przedstawiłam się, nazywam się Niespodzianka.
My name is Razzle, and today is a big, big day.
Dzisiaj jest wielki dzień i uroczy.
And I mean big in a charming sort of way, of course.
Chodźcie, pokażę wam.
Come on, I'll show you.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Don't be late.
Udało się.
Morning, Razzaroo.
Cześć, Niespodzianko.
What's new by you?
Jadłaś śniadanko?
Meet Minty.
Cześć, Miętko.
Ah!
Great catch!
Brawo, Miętko.
<laughs> Of course she saved the green one.
Oczywiście uratowała zielony.
Yes, yes, yes. My friend Minty sees the world through green-colored glasses.
Ona patrzy na świat przez zielone okulary.
This is my official Ponyville Surprise Birthday Book.
A to moja oficjalna księga kucykowych urodzin.
Minty is our green machine.
Miętka jest miłośniczką zieleni.
She likes green bubble bath, cucumbers on her pizza, and all kinds of green candy.
Lubi zieloną pianę do kąpieli, ogórki do pizzy i zielone słodycze.
On her birthday, while we slept, she painted the castle green, of course.
Ma swoje urodziny. Pomalowała zamek na zielono.
Hey, I'm on my way to the cafe.
Idę do kafejki.
You want to come along?
Idziesz ze mną?
Yes, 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 I do.
Pewnie, że tak.
I can get ideas on what to do for Kimono's birthday.
Szukam pomysłu na urodziny kimono.
Again?
Znowu?
Well, that's how birthdays are. They come around once a year on the same date.
Tak to jest z urodzinami. Są raz do roku w ten sam dzień.
Yes, yes, yes.
Ale w tym roku będzie inaczej.
This year is gonna be different. This year, finally gonna surprise her.
Wreszcie ją zaskoczymy.
I don't believe it.
Co ty?
You're actually gonna surprise Kimono?
Chcesz zaskoczyć kimono?
Good luck. <laughs> It's gonna be one of those days.
Powodzenia. Zobaczymy.
Hi, Minty. Want to play?
Cześć, Miętko. Zagrasz?
Chocolate chip checkers, sure.
W czekoladowe warcaby? Jasne.
Um, look at Sweetberry.
Patrz na poziomkę.
Wouldn't it be grand if each and every day we could have a party?
Gdyby codziennie były urodziny i przyjęcia.
We could meet here, we could meet there. Why,
Poziomko, uważaj!
Sweetberry, I wouldn't do Sweet.
ponies have been around, there's always been fun.
Słodkie.
Fun rides, fun games, and...
That.
Pyszne.
Mmm. Mmm,
Yes, yes, yes!
Thanks, Raz.
Dzięki.
Is that your birthday book?
To księga urodzin?
Yes, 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 it is.
Tak.
It's time for another birthday.
Czas na następne przyjęcie.
I need every pony's help.
Jeśli ma być udane, wszystkie kucyki muszą mi pomóc.
This one is gonna be a tough one.
But your parties are always so wonderful.
Twoje przyjęcia są zawsze cudowne.
We love to be around Wisteria.
Kochamy Lilijkę, a Lilijka kocha kwiaty.
And Wisteria loves to be around flowers. Even at her birthday picnic, she picked wild flowers.
Podczas swojego urodzinowego przyjęcia zrywała dzikie kwiaty, a potem pszczoła zobaczyła jej nos i usiadła na nim.
Then a bee picked her nose. No, that didn't come out right. A bee landed on her nose. Luckily, the bee just wanted her flower, which Wisteria was happy to hand over.
Na szczęście chodziło jej o kwiatek, który Lilijka chętnie oddała.
So, Razaroo, who is the lucky pony?
Kto jest tym szczęśliwym kucykiem?
Yeah, I wonder who. I know it's not me.
I don't know.
My birthday was last month.
You know, is it?
Is it yours? It's Kimono's birthday.
To urodziny Kimono.
Oh,
I remember last time she so hard to surprise.
Oh no, Kimono.
Nie będzie łatwo.
Yes, yes, yes. We have never been able to surprise Kimono.
Nigdy nie udało nam się jej zaskoczyć.
Well, she is the wisest pony in the land.
Jest najmądrzejszym kucykiem.
Maybe that's why we've never been able to surprise her.
Może dlatego nie wiemy, jak zrobić jej niespodziankę.
Kimono is smart. How about we surprise her with a book?
Kimono jest mądra, może damy jej książkę.
Kimono is also a real treasure.
Jest też prawdziwym skarbem, więc może klejnot.
Maybe a bauble or a jewel. We could replace the very, very special charm bracelet she lost.
Albo bransoletkę z amuletami, bo swoją zgubiła.
A new charm bracelet to replace the very, very special one she lost.
Nową bransoletkę na miejsce tej zgubionej. Tak.
Yes, yes, yes.
Oh, yeah, that's a great idea.
Yeah, What a great idea.
I've got it!
Wiem.
I'm gonna make Kimono a charm bracelet that's green!
Zrobię jej zieloną bransoletkę.
Green.
Zieloną?
Have you all seen the sun today? It's absolutely yellow.
Widzieliście dzisiaj słońce? Jest absolutnie żółte.
Sunny Days loves to surf, ski, and play ball.
Promyczek kocha surfowanie, narty i piłkę.
On her birthday, she did more pony somersaults than any of us while drinking lemonade.
W swoje urodziny zrobiła najwięcej kucykowych salt, pijąc lemoniadę.
<laughs> Yes, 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 that's fun in the sun.
To słoneczna zabawa.
<laughs> Mints, let's go play.
Chodź się bawić, Miętko.
Just lead the way, Sunny.
Prowadź, słonko.
<clears throat> Minty!
Miętko?
You should do something about that cough, Raz.
Powinnaś coś zrobić z tym kaszlem.
Oh, yeah, I forgot.
Zapomniałam.
<gasps> I got it! Sunny, why don't you help me make a new green charm bracelet for Kimono?
Promyczku, pomożesz mi zrobić nową bransoletkę dla Kimono?
Mints, you can do that without breaking a sweat.
Nie przemęczysz się przy tym.
So what if I also made a charm bracelet?
A ja zrobię drugą. Z promieni słonecznych.
Out of sunbeams? Two charm bracelets?
Dwie bransoletki?
Let's make it a trio.
Albo trzy.
Mine will be made from sweet-smelling flowers.
Moja będzie ze słodkich kwiatów.
Oh.
Flower? Did I hear her say
Nie przesłyszałam się? Słodkich?
flower? Not that kind of flower, Sweetberry.
Ale nie słodyczy.
Ah, our Sweet, Sweet Berry. Sweetberry's favorite thing is to make sweet treats.
Nasza słodka poziomka.
<laughs> From flour, of course.
Jej ulubionym zajęciem jest robienie słodkich przysmaków.
Unfortunately, they aren't always yummy.
Niestety nie zawsze są pyszne.
Like the one and only time she let Minty help and they created a blueberry broccoli pie.
Na przykład w zeszłym roku, gdy pomagała jej Miętka, zrobiły ciasto jagodowo-brokułowe.
<laughs> You know, Minty, it had to be green, of course.
Wiecie, Miętka chciała zielone.
This tasty treat is supreme, which rhymes with green.
Doskonałe. I zielone.
Of course, everything I make is supreme, which is why my charm bracelet will be made of berries that look good enough to eat.
Wszystko, co robię, jest doskonałe. Moja jagodowa bransoletka będzie wyglądała bardzo smacznie.
Sweet!
Słodko.
Four charm bracelets?
Cztery bransoletki?
Um, this complicates things a bit.
To komplikuje sprawę.
Four bracelets, that's all?
Tylko cztery?
I say Kimono needs a fifth bracelet.
Kimono zasługuje na pięć.
Cotton Candy is our official storyteller, and she runs the cleverly named Cotton Candy Cafe.
Cukiereczek jest mistrzynią opowiadania i prowadzi kafejkę pod cukiereczkiem.
Our birthday present to her was easy.
A prezent na jej urodziny?
We just listened to her talk all day long.
Cały dzień jej słuchałyśmy.
Five bracelets? Big deal.
Pięć? Też coś.
Why not fifty or five hundred or five thousand bracelets?
Czemu nie pięćdziesiąt, albo pięćset, albo pięć tysięcy?
She's joking, right?
Powiedzcie, że ona żartuje.
Someone tell me she's joking. Sparkleworks is always amazing.
Iskierka jest niesamowita, choć trochę na pokaz.
A bit glitzy, but always amazing.
W swoje urodziny pokryła całe miasteczko blaskiem.
On her birthday, she coated the entire town with glitter. Oh, it was beautiful.
Pięknie, ale jaki bałagan.
What a mess. I'm still shaking glitter out of my hair.
Dotąd wytrząsam blask z grzywy.
Okay, so five thousand is too many, but six charm bracelets will be spectacular.
Dobra, pięć tysięcy to za dużo, ale sześć zrobi wrażenie.
Hello, my darling.
Cześć, kochane.
Introducing the one, the only Rainbow Dash.
Przedstawiam jedyną w swoim rodzaju tęczę.
Yes, yes, yes. Rainbow Dash does everything in a big, big, big way.
Ona wszystko robi w wielkim stylu.
On her birthday, she announced the arrival of a new rainbow.
Na swoje urodziny zapowiedziała pojawienie się nowej tęczy.
We all waited for it to appear, but instead she came to the party with a rainbow wrapped around her head like a ribbon.
Czekałyśmy, ale to ona przyszła na przyjęcie z tęczą wokół głowy.
What is this I'm hearing about making charm bracelets for kimono birthday, darlings?
Czy dobrze słyszę, że robicie bransoletkę z amuletami dla kimono?
Because if it's about anything, it's about rainbows, darlings, rainbows.
Musi być z tęczą.
Seven bracelets?
Siedem bransoletek.
I need to sit down.
Lepiej usiądę.
This is Pinkie Pie.
A to Różyczka.
Pinkie Pie knows a lot about a lot of things.
Ona mnóstwo wie o różnych rzeczach.
Like on her birthday, we all got a lesson in how to properly blow up and tie off a balloon.
W swoje urodziny uczyła nas, jak prawidłowo nadmuchać i zawiązać balon.
A good tip.
My to już umiałyśmy, ale udawałyśmy, że nie.
But since we already knew how, we pretended we didn't. <laughs> After all, it was her birthday.
W końcu to były jej urodziny.
You know, I've been thinking.
Myślę, że osiem bransoletek z amuletami to sporo.
Eight charm bracelets are, well, it's just a lot of charm bracelets.
Eight? I, I was just getting used to seven.
Przed chwilą było siedem.
Well, when you add my balloon charm bracelet to me, that adds up to eight.
Jak dodasz moją z balonikiem, zrobi się osiem.
And if Kimono gets eight bracelets, well, which one is she gonna wear First.
A którą kimono będzie nosić po pierwsze?
Well, she'll wear my bracelet.
Moją.
No, darling, she'll pick mine.
Nie, kochana, moją.
Oh, she'll wear mine.
A nie, bo moją.
See? We need to nip it in the bud.
Musimy to jakoś rozwikłać.
But, darlings, she should wear all eight bracelets at once.
Powinna nosić wszystkie naraz.
Pinkie's right.
Nie.
What do we do about it?
Co zrobimy?
What we always do when we're stumped.
To, co zawsze.
Go play?
Pobawimy się?
Later.
Później.
Right now we have to go ask the wisest pony in the land.
Najpierw poradzimy się najmądrzejszego kucyka.
Oh, perfecto!
Cudownie.
Perfecto, darling.
Cudownie, kochane.
Yeah!
I hate to spoil the fun, but Kimono is the wisest pony in the land.
Ale to Kimono jest najmądrzejszym kucykiem.
Oh, no. Kimono. One of us has to go talk to her.
No tak. Ktoś z nas musi z nią porozmawiać.
Absolutely. That pony has to be clever.
Koniecznie. Ktoś mądry.
<laughs> Clearly.
Oczywiście.
Very clever.
Bardzo mądry.
She has to get our problem solved without telling Kimono why we need to know.
Musi rozwiązać problem, nie zdradzając Kimono, o co chodzi.
And she has to figure out a way to get Kimono to the castle on time for her big birthday celebration.
I znaleźć sposób, by ściągnąć Kimono do zamku na jej urodziny.
Oh, I've got it!
Wiem.
<laughs> Oh, one of you needs to come forward and volunteer.
Niech jedna z was wystąpi na ochotnika.
<laughs> Uh-oh. Okay, so let's say every pony wants to make her own, uh, welcome sign.
Każdy kucyk chce zrobić swoją.
Yeah, yeah, that's right, a welcome sign.
Swój znak powitalny, tak.
Mine being green, of course.
Mój będzie zielony.
Of course.
Oczywiście.
Um, <laughs> of course. And so what if the eight ponies made these great welcome signs?
Oczywiście. A gdyby osiem kucyków zrobiło te wielkie znaki, który byś nosiła?
Which sign would you wear? I mean, uh, read first.
To znaczy, przeczytała najpierw?
Hmm. Interesting question, Minty.
Ciekawe pytanie. Choć niejasne.
Confusing, but interesting.
This is Kimono, the wisest pony in the land.
To jest Kimono, najmądrzejszy kucyk.
Kimono is the keeper of all precious pony legend and lore.
Zna nasze legendy i tradycje.
She is, of course, very smart, and up until now, very hard to surprise.
Jest bardzo mądra i dotąd nie udało nam się jej zaskoczyć.
What if all ponies work together on one welcome sign, each adding her own special touch?
A gdyby wszystkie kucyki opracowały jeden znak i każdy dodał coś od siebie?
<gasps> Oh, I get it.
Rozumiem.
I'm glad.
Świetnie, bo ja chyba nie.
I'm not sure I do.
Kimono, it would be a big help if you saw the signs for yourself.
Najlepiej by było, gdybyś sama obejrzała te znaki.
If it's that important to you, my friend, I'll go back into town with you.
Skoro to takie ważne, pójdę z tobą.
Perfecto!
Cudownie.
I mean, no, don't move.
To znaczy nie. Nie ruszaj się.
Well, of course you can move.
To znaczy ruszaj się, ale zostań tu, dopóki nie przyjdę po ciebie jutro o szóstej.
But, um, stay here until I pick you up right at six tomorrow night. <laughs>
I won't move a muscle.
Nawet nie drgnę.
No, no, move a muscle.
Możesz drgnąć, ale nie idź stąd.
Just don't move it from here.
<sighs> This is why I live out of town.
Dlatego mieszkam poza miastem.
Okay, I have it all here in green and white.
Mam tu wszystko zielono na białym.
I didn't understand Kimono at first, of course.
Najpierw nie zrozumiałam kimono, ale kto ją od razu rozumie?
I mean, <laughs> who understands her at first? <laughs> Unity often makes tasks easier to conquer.
Jedność często ułatwia zadanie.
<laughs> Who understands that?
Kto wie, o co chodzi?
<laughs> We give Kimono one charm bracelet instead of eight.
Damy kimono jedną bransoletkę zamiast ośmiu?
See, I didn't get it either.
Też nie rozumiałam, ale już wiem.
But then I did. We give Kimono one charm bracelet instead of eight.
Damy kimono jedną bransoletkę zamiast ośmiu.
I can do one.
Mogę ją zrobić.
One is good.
Tylko jedną?
Just one. But, darling, all our ideas are so wonderful, especially the rainbows.
Ale wszystkie pomysły są cudowne, zwłaszcza tęcza.
How do we decide?
Który wygra?
We don't have to.
Żaden.
One bracelet.
Jedna bransoletka z jednym amuletem od każdej z nas.
But with one charm from each of us.
Perfection, my darling.
Cudownie, kochane.
Remember I told you, ponies love to do fun things in big ways.
Pamiętacie, jak mówiłam, że kucyki robią wszystko w wielkim stylu?
And I mean big.
Naprawdę wielkim.
Yes, yes, yes. Just wait till you see.
Sami zobaczcie.
Wisteria, just pick a flower.
Lilijko, wybierz kwiatek.
A nice little itty-bitty delicate flower.
Ładny, mały, delikatny.
It's not that simple.
To nie takie proste.
The iris is so blue, the rose is so sweet, the carnation's long-lasting.
Irys jest taki niebieski, róża słodka, a goździk trwały.
Can you come back later?
Możesz przyjść później?
All right. But remember, it's a charm bracelet.
Dobrze, ale pamiętaj, że to bransoletka.
She's gonna wear it, not throw it.
Będzie ją nosić, a nie hodować.
Please, Raz, darling, watch where you are stepping.
Patrz pod nogi. Wiesz, jakie delikatne są tęcze.
You know how delicate a rainbow can be.
Yes, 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 I know.
Wiem.
But aren't these a little large for charms?
A nie są trochę za duże na amulety?
Have you seen Wisteria's flowers?
Widziałaś kwiaty lilijki?
My rainbow has to match, darling.
Moja tęcza musi pasować.
What was I thinking?
Kiedy będzie gotowa?
So when will you be ready?
Perfection is never ready, darling.
Doskonałość nigdy nie jest gotowa.
It just happens.
Pojawia się.
Uh, Sunny, Sparkle, I'm thinking those might be just a tad big for a charm bracelet.
To chyba trochę za duże do bransoletki.
We thought so too.
Też tak myślałyśmy, ale zobaczyłyśmy amulety lilijki i tęcze.
But then we saw Wisteria and Rainbow's charms.
We wanted ours to be totally awesome, too.
Chciałyśmy, żeby nasze też były wspaniałe.
Just look at that shine.
Widzisz ten blask?
Sunny, you have blotches all over your face.
Promyczku, masz plamy na głowie.
I'm not Sunny Days.
Nie jestem promyczkiem.
What do you think of my
Co sądzisz o moim amulecie?
It's too big!
Jest za duży. Co?
Maybe Minty's charm's just the right size.
Może amulet miętki będzie w sam raz.
<sighs> Or not.
A może nie.
It isn't easy.
Ciężko idzie.
I'll say, no one can decide, and the charms are all too big.
Te amulety są za duże, ogromne, gigantyczne.
We're talking huge, enormous, humongous. <gasps> I've got it!
Już wiem.
Candy canes!
Cukrowe laseczki, zielono-białe.
Green and white candy canes! Not real, of course. Yes, yes, yes!
Tak.
Oh, no, no, no!
Nie.
Uh, Minty, what are we gonna do with eight giant charms that are not gonna be done on time for the celebration?
Co my zrobimy z ośmioma gigantycznymi amuletami, które nie będą gotowe na czas?
Uh, define giant.
Co to znaczy gigantyczne?
Well, as I always say, a giant problem needs some fast thinking.
Gigantyczny problem wymaga szybkiego rozwiązania.
Come on, everyone.
Chodźcie.
Minty went to get Kimono.
Miętka poszła po kimono.
They'll be here any second.
Będą tu lada chwila.
Huh, I see you're working on your flying skills.
Widać, że ćwiczysz latanie.
Thanks.
Dzięki.
So, here we are.
Jesteśmy na miejscu.
We are. Now, why don't you show me that sign?
Pokażesz mi ten znak?
You know about this sign?
Wiesz o znaku?
Oh, that sign!
A ten znak.
<laughs> You got it!
Już.
<laughs> We're here!
Jesteśmy. Niespodzianka.
For once, I think we've come up with something that is over Kimono's head.
Po pierwsze mamy coś, co widać nad głową kimono.
So what do you do with eight giant charms?
Co zrobić z gigantycznymi amuletami?
Yes, yes, yes. You decorate the castle, of course.
Ozdobić nimi zamek.
My, oh my.
Magiczne.
Magical.
Lovely.
Urocze.
Colorful,
Kolorowe, kochane.
Awesome.
Wspaniałe.
Spectacular.
Niezwykłe. Doskonałe.
Excellente. Sweet.
Słodkie.
Yes,
Absolutely magical.
Tak, idealne, czarujące.
yes.
Wszystkiego najlepszego.
Oh, I am truly surprised.
Ale niespodzianka.
Oh, my dear, dear friends.
Kochani przyjaciele.
We surprised her!
Zaskoczyłyśmy ją.
Yes! Yes!
This is truly wonderful.
Jest naprawdę śliczna.
And knowing you shared something you all love makes it a very, very special charm bracelet.
A przez to, że każda z was dała do niej coś, co kocha, wyjątkowa.
I will cherish it and your friendship forever.
Będę dbać o nią i o waszą przyjaźń.
Yes, yes, yes! It was a charming and big birthday after all.
To były czarujące urodziny. W wielkim stylu. Wersja polska I T A Film Studio. Tekst Hanna Górecka. Czytał Maciej Gudowski.